Siemanko, siemanko, Sebastian z tej strony. Witajcie w 57. odcinku programu FelgoZnawcy. Dziś bliżej przyjrzymy się feldze, którą będzie montował nasz klient do Forda Mustanga GT z 18 roku. Yota Wheels model YP1 w kolorze Satin Bronze. Ford Mustang, samochód sportowy klasy średniej typu Pony Car. Pierwszy egzemplarz został zaprezentowany 17 kwietnia 1964 roku w Nowym Jorku. Producent zdecydował się na nazwę Mustang dzikiego konia z Ameryki Północnej jako symbol młodości, siły i nieskrępowania. Pośrednim powodem także nadania takiej nazwy był fakt, że czołowym projektantem tego wozu był niejaki John Neja, który był wielkim fanem myśliwca P-51 Mustang z okresu II wojny światowej. W tym samym czasie powstało charakterystyczne logo Mustanga, czyli galopujący koń na tle czerwonych, białych i niebieskich pasków, które symbolizują Stany Zjednoczone i amerykańskie korzenie. Wracając do naszego koła, czyli modelu YP1, jest ono lżejsze i bardziej wytrzymalsze na uszkodzenia mechaniczne, a to wszystko dzięki technologii FlowForming, z jaką została wyprodukowana. Dostępna w 20 calach w szerokościach 9 i 10, nawiercana pod indywidualne zamówienie. Podajesz nam model, rogi, moc samochodu, a my oczywiście dobieramy odpowiednią szerokość, offset i rozstaw. Producent daje także możliwość zakupu felg na pojedyncze sztuki. W serii producent w 20 calach montuje na przodzie do tego samochodu 20x9 ET40 i na tyle 20x10 ET50. Felgi są dość mocno schowane, aby poprawić wizualnie wygląd samochodu. Zostaniemy przy szerokościach zalecanych przez producenta, zmniejszymy tylko delikatnie offset, wysuniemy felgi na zewnątrz, tak aby oczywiście nie wystawały poza obrys samochodu. I tym sposobem na przodzie będziemy montować felgę 20x9 z ET25 i na tyle będziemy montować 20x10 z ET40. Pokażę Wam teraz to, co w sumie dla Was jest najistotniejsze, czyli concave, a inaczej wklęsłość. Z prawej strony mamy 20x10 ET40 i tutaj wklęsłość wynosi 6,9 cm, a z mojej lewej strony mamy 20x9. Ten concave, jak widać, jest już znacznie mniejszy. Wynosi on dokładnie 4,4 cm. Jeśli chodzi o zmianę offsetu, to nie ma ona wpływu na concave. Kolor nosi nazwę Satin Bronze. Środkowy dekielek jest metalowy, oczywiście w kolorze felgi. Max load jej wynosi 750 kg na felgę. Jakość wykonania według mnie naprawdę jest bardzo dobra. Felga posiada certyfikaty Wheelie VIA. Warto tutaj wspomnieć, że konstrukcyjnie przygotowana jest pod bardzo rygorystyczne testy, aby zyskać nowy certyfikat, jakim jest TÜV.
Zerkamy oczywiście na wagę, która może się nieco różnić od wybranego offsetu. 20 na 9, ET25 waży 12,3 kg. I 20 na 10, ET40 waży dokładnie 11,7 kg. Zbliżając się powolutku do końca dzisiejszego odcinka, jestem przekonany, że Yota model YP1 będzie naprawdę świetną alternatywą na kolejny sezon. Możemy tą felgę dzięki personalizacji zamontować, jak wspomniałem wcześniej, do wielu modeli aut. A jeśli nie wiesz, jakie parametry będą odpowiednie do Twojego samochodu, skontaktuj się ze mną, a na pewno Ci pomogę. Pamiętaj o najważniejszym. Zalajkuj, subskrybuj i podziel się tym wideo ze znajomymi. Widzimy się już w następną niedzielę. Trzymajcie się, cześć!